Regularnie uczestniczymy w dodatkowych szkoleniach czy bierzemy udział w warsztatach poza pracą.
Moja szkoła zapewnia mi wszechstronne wsparcie w rozwoju zawodowym poprzez szkolenia, kursy online, konferencje i warsztaty z ekspertami. Dzięki temu zdobywam praktyczne umiejętności, pogłębiam wiedzę i nawiązuję kontakty zawodowe.
Jeśli chodzi o rozwój zawodowy, mamy tutaj bardzo wiele propozycji. To też jest taki element, który wyróżnia Edulandię na tle innych szkół, ponieważ oprócz możliwości zrobienia certyfikatów, rozwijania się w konkretnych kursach, jakie prowadzę, tak, czyli przechodzenia na wyższy level, wyższy poziom. Tutaj właścicielka pani Agnieszka oferuje nam również wiele szkoleń dodatkowych, tak? Szkolenia, które mają, szkolenia czy warsztaty, które mają za zadanie rozwijać nasze umiejętności w konkretnych dziedzinach. Chociażby ostatnio mieliśmy bardzo takie inspirujące warsztaty ze speakingu, czyli mówienia, jak zachęcić dzieci do mówienia, tak? Czyli jak zawsze najchętniej dzieci biorą udział w grach i zabawach, czyli poprzez te gry i zabawy. Czasami są to metody stare, czasami są to metody nowe i jakieś różne pomysły, które możemy wdrażać na zajęciach. Również chociażby takie warsztaty stworzenia swoich własnych materiałów w Canvie, tak? Czyli poza tym, że możemy wchodzić na jakieś tam kolejne szczebelki i rozwijać nasze umiejętności, mamy też różne dodatkowe warsztaty, które wykorzystujemy w codziennych zajęciach.